W rozwiniętym systemie kwalifikacji wyobrażamy sobie, że interes mają w tym wszyscy. Pracodawcy i pracownicy przede wszystkim, ale też i klienci. I wreszcie też rynek szkoleniowy edukacyjny. Bo pracownik i pracodawca zyskują pewien prosty, komunikatywny język porozumiewania, swoistą walutę. Kwalifikacje, tak jak rama jest pewnym językiem komunikacji, to ja często mówię, że kwalifikacja jest pewną walutą. Zrozumiałą, czytelną, jednolitą, gdzie pracodawca jasno może zakomunikować swoje potrzeby i oczekiwania, a pracownik potencjalny czy funkcjonujący w organizacji może potwierdzić i wykazać poziom swoich kwalifikacji i pokazać je w prosty sposób. Dziś w procesie kwalifikacji pracodawca musi przeglądać różne mniej lub bardziej wiarygodne dokumenty w ogromnej ilości. Natomiast zdefiniowanie poszukuję kogoś w dziedzinie na przykład informatyki na poziomie kwalifikacji 4 i człowiek, który pokazuje taką kwalifikację z takim poziomem, znakomicie upraszcza cały proces. Dla klientów wiarygodne kwalifikacje, komunikat, że pracodawca, na przykład doradcy finansowi, reprezentują poziom certyfikowany na zdefiniowanym poziomie, uwiarygodnia usługi, które są oferowane przez tego pracodawcę. No i wreszcie dla rynku, który ma przygotowywać, tworzyć możliwości osiągania kwalifikacji, definiujemy proste zasady, co jest oczekiwane i potrzebne przez rynek. Także z punktu widzenia definicji interesariuszy ten krąg jest bardzo szeroki i praktycznie wszyscy na tym korzystają.